Cześć, hej, siemanko, z tej strony Thawir, a to kolejny odcinek z Bedwarsów. Razem ze mną jest moja ekipa.
Witam, witam.
Siema, siema.
Dobra, lecimy. Już tu trochę tego budulca mam.
Lecimy z tym koksem.
Dobra, mam to. Ja idę na ten. A ja sobie wezmę jeszcze tą, tako. Co tu mamy?
Idź tam na diaksu, na tamte, po lewej.
Jeden na, na emeraldy od razu. Tako. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zrzuci. Ty idź na diaksy, a chcę o nich z bed jak zawsze. Chyba że na to to robić. <laughs> Typek już wpadł do próżni, tako.
Ej, to słabe, bo to nie jest trzydziestka dwójka.
Co trzydziestka dwójka?
Że trzydzieści dwa bloki wełny wystarczają, żeby dojść na diaksy albo M. Albo do jakiegoś gracza obok siebie.
No jest, ja już tutaj tako robię, nie?
Ej, daj mi... A dobra. Masz, macie żelazo?
Nie, mam tylko złoto.
Nie, ja tutaj na emeraldy tako lecę. Dwa emeraldy. Co na kolejne emeraldy? Dwa. Czy są tylko dwa emeraldy?
Mhm.
Ja jedę jeszcze tutaj.
Pato, pato, pa, pa, pato. Eza.
No i dobrze. Tak lecimy. Czyli żółtych możemy już walić tam na... Tako.
No, tylko walimy
Wpadł do próżni, on się po prostu tam zabić.
Do próżni się...
Czemu to są skrzynki? Kości tu dostałem.
Ty, zabił mnie jeden.
Kości dostałem, tako. Co z kości można zrobić?
Eza. No co wy za co wy? Ej, no niech daj złoto, daj złoto, daj, znaczy daj złoto mi.
Mam jedno tylko.
Kurde.
Dobra, mam sześć diaksów, znaczy emeraldów.
Ej, ty zawsze to... Ej, ej, choć jak ty to klikasz zawsze? Czy tak?
Tako.
Nie. Nie klikam.
Ja, ja zawsze tak.
Czemu?
Nie wiem.
A co to w ogóle daje, że coś się w to klika?
No Taki znaczek hypixel jest.
No wiem. I co?
Hmm.
I co?
No jakoś się rusza, czy
I nic.
Buduje się na diamonty.
co? Diamanty się buduje, czy co?
Ja mam sześć diaksów. Dobra, ja mam diaksowy set już.
Okej.
Czy macie dwa diaksy? Dajcie mi dwa diaksy. Ulepszę na sharpness. Tako.
Dobra, walę typów już.
Ej, ja kupię na przykład...
Dobra, ez nie ma.
A w tym, że Xenomix z drugiej strony były wejścia.
No i co, ale... Chłopcy mówią.
Ja będę po szar już sharpness kupuję.
O, przyda się, no.
Ale żebyśmy mieli, patrz, żebyśmy mieli takie... Lepsze...
Ja mam cztery diaksy, więc spoko.
No to jeszcze jeden i prot będzie.
Nie, na początku szarpak, albo, a dobra, bo...
Idźcie sobie po emeraldy na sety, na set.
Nie, ja, ja tam żelazny biegam.
No to ja idę po sobie po namiecz.
Ja to na żelaznego nie mam.
Ludzie tu w ogóle nie biegają, to ja sobie skorzystam. Tak o, już jeden mam. Zaraz drugi, tak o. O, tu mam trzy, tak, no. Ktoś tu był chyba.
Ej, ale w poprzedniej rundzie ten, y, czerwoni byli najtrudniejsi.
Aj, prawie go zrzuciłem. Prawie go zrzuciłem.
Kogo?
Na odcinku zobaczysz.
<laughs> Kurwa.
Na live X D.
Za tobą, za tobą, za, za tobą, kociak, za tobą! Dobrze, że ci powiedziałem w, w porę. Tak o.
Porę.
Widzisz, gdyby nie ja, to byś padł.
Porę taką. No widzisz, gdyby nie ty, to byśmy, nie wiem.
Ja to jestem taki koliga. Fajny.
A ja...
Kurwa. Jeszcze go zabił chyba. Albo wypchnął.
Kogo?
No, no nie wiem, ktoś spadł jakiś czerwony, to, to, to nie byłeś ty? Nie zepchnąłeś go?
Nie. Jezu, ty fireballem we mnie nie trafił, Ewa.
No, to nieźle.
<laughs> Zrobiłem mu pułapkę! Zrobiłem mu pułapkę jednemu.
Dobra, mam diaksowy miecz. Masz żelazny, masz tako, lubię cię, to ci dam, o.
Dobra, zepchnął mnie, ale go też zepchnąłem.
A ja mam.
To daj do skrzynki.
Wyrzucam wam skrzynki.
Jak ktoś padnie. Mam jednego emeralda. Chcesz, masz.
No gdzie no? Będę miała na niewidkę. Będę na niewidce rozwalał łóżko.
Niewidka kosztuje dwa.
No to tam.
Dajcie mi dwa M, ja tam pójdę na niewidkę właśnie.
Idę, żółci już nie żyją, to idę na czerwonych.
Kurwa, trzeba się stąd do nich dobudować jakoś.
Leżeć, no.
Kupuję, ej, ja, ej, gdzie można, gdzie, do kogo raszujemy?
Ja idę do czerwonych.
Do czerwonych.
Ej, ma, a jest tam wejście?
Jest, tutaj już ode mnie, no.
Dobra, dobra. Dobra, jestem najgorszy, jestem najgorszy, spadłem.
Dobra, wyrzuciłem wszystko, co mogłem.
Kurde!
Co? To jest mój.
Ewa.
Zarąbał mi mój miecz.
Zepchnął.
Trzymaj, trzymaj, oddam ci. Ej, ja nie mam go. Ej, zniknęło mi. A nie mam. Trzymaj. Jeszcze kupię. Bo nie jestem chamem i ci nie wezmę.
No, tak o.
Tylko o.
Idę pod jaksy zobaczyć. Czy nie mamy dla, dla nas na jakieś proty. Ile tu diaksów? Cztery, okej, okej.
Plus dziesięć tysięcy dostałem expa, nie wiem do co. Mam dwa, dwa emeraldy. Yy, mm, cztery emeraldy mam, okej. Cztery diaksy. Wracam na bazę. Ma...
Patrzcie na niebieski, kurde.
Co?
Niebiescy to mają bazę.
Ale oni nie mają już w ogóle emeraldów. A my mamy.
<laughs> Mamy.
Tak o.
Wszystko mamy.
Ej, jak mam niewidkę, nie? To mnie widać w secie, czy nie?
Yy, nie.
Nie. Widać je, w sensie się widać.
R!
Komu?
No i gitara. Czerwonym.
Czerwonym. S. Teraz tylko do niebieskich. Weźcie iść tam i idźcie ich wyeliminować, ja idę do niebieskich.
Ja, ja jestem.
Czemu mi zniknął miecz?
Oni się tam bawią, oni się tam bawią.
What the fuck, czemu mi zniknął miecz?
Javier, da dajemy, dajemy, Javier, dajemy.
Mam jedno. Ej, zniknął mi diaksowy miecz! Dobra, już jest.
Przegryw.
Respił się. Nie wiem czemu, że jak zmieniam sobie na przykład miejscówkę do miecza, to nagle mi kamienny wyskakuje.
A ja się tak buduję do, do, do niebieskich. Ej, czerwony, czerwony idzie do niebieskich. Ale dobra, y, niebiescy są słabi, wciul.
No. No, są, widać. Ja mam, ja mam tego, ten teka pan do nich.
Ja już biegnę tam, mam cztery diaksy w razie czego.
Chodźmy czerwonych wyeliminujmy X D.
No ja biegnę. Mam dziewięć diak mam dziewięć diaksów.
Dawaj no.
Dobra, w dupie ja nie mam M, M, ja, znaczy ja mam dwa M.
Idę go od boku, idę od do boku. Kurwa, wyrzucam, wyrzucam, wyrzucam.
Dobra, ja, ja,
Aj, nie dało mi się. Trochę wyrzuciłem tych diaksów.
ej, ja tam nie idę, ja tam na razie nie idę.
Czekaj, ja, ja potrzebuję do zrzucania, bo to inaczej się nie da grać. Czekaj, to...
Ej, niewidka ile kosztuje?
Dwa.
Dwa.
Dobra, to S. Ej, zrobi ktoś most do niebieskich? By poszedł na niewidce.
Ja zrobię.
No, ja, ja poszedłem do nich od czerwonych.
A ja idę od prawej strony.
Ja już spadłem z T N T-kiem.
Hm.
Ja.
Ale już się tam podbudowałem, tam już mamy miejsce na T N T nawet. Ej, macie dać coś, Jezu, zabieracie wszystko.
Ja? Ja zabieram.
Ja nic nie wziąłem wszystkiego, nic nie wziąłem. Dałem ci emeralda, jeszcze mówi, że ci wszystko zabieram.
No tobie, bo ty nawet bazy nie ma.
Co za chłop.
Ale mi chodzi z generatora skoczek, znaczy nie skoczek, tylko <laughs> skoczek.
Yy, niewidzialności.
Ej, pa, ej, daj mi, patrz, daj mi, ej, ja tam
Jeden
Ja nie, nie, nie,
będę...
chłop wyszedł z, z gry, niebieski.
co ty? Nie, to moje. Ej, ty też dawaj niewidkę.
Nie mam, tylko ty się dobuduj, ty się dobuduj.
Ja się dobud... Tawira mi się dobudował.
Ej, Tawir już się dobudował. <laughs> Tawir, uważaj lepiej.
Ja wełny w ogóle nie mam.
Tylko musimy tam, wiesz...
Żebym nie spadł teraz. Jak spadnę to... Ile tam? trzydzieści sekund.
Thawir, powiedz jak się... Ej, ale Thawir, nie rób tak, Jezu, bo potem nie wyjdziemy.
Potkę piję jakąś.
Wypiłem niewidkę, wypiłem niewidkę.
Buduj się tu obok mnie.
Seta ściąg, seta!
No buduj się, masz, szybko, ja mam dwanaście sekund!
Ja nie mam itemów.
Ja,
Pierdolę, co chuj.
ja no dobra, koks, koks.
No ja nie mam budulca już.
Ej, a w sumie...
Dobra, jeden spadł.
Dawaj!
<laughs>
Essa, leży jeden. Drugi. Leży drugi.
Dobra, tylko teraz czerwonych trzeba.
Dobra, idziemy po czerwonych. Jeszcze nam nie rozwalili tych, ale S dobrze dzisiaj nam idzie.
E, bo czerwoni...
Tako. Kurwa, spadłem.
No bo...
trzydzieści trzy. Dobra, mam to.
Nawet nie zauważyłem, że tam klocka nie ma, tak sobie biegłem tako.
Mam dwa T N T, mam dwa T N T, mam dwa T N T.
Ja wiem o kto, ja wiem o który. Ej, po co ci ten skoro on, oni łóżka nie mają?
Ale będę ich rozwalał.
Aha.
On będzie ich koksował.
Ja będę ich koksował.
Weź to zniszcz.
Kurwa, jak się... Bugowany serwer, pa.
<laughs>
Czerw- idę do czerwonych.
Co za ty? To jednak jesteś nie.
Dobra, idę i ja ich rozwalę, S. Ja pier... Prawie spadł. A ty jesteś pranksterem, jak Marcin Dubiel po prostu.
<laughs> Marcin Dubiel? Dobra, chodź.
Tak. No i co, rozwalisz?
<laughs> Nie.
Rozwalisz? Uważaj, no i co?
Kurde! No nie, no nieźle, wiesz, koks, że mnie nawet nie, nie ostrzega, że tam jest.
I co? I co? I co? A, przeleciało.
Dobra, jednego zabiłem, jed- jeszcze jeden został. Ty!
Widzę.
Ja nie spadłem, ty! Ty wrzucił mnie do tego, patrzcie gdzie jest to, na Sonic na prawą stronę, na prawo, na prawo, na prawo, patrz. Za burtę zobacz. Ja jestem w tym, w...
Leży, leży.
Patrzcie to, tako.
Pu, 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 pu.
Zabijesz go? Dobra, wygraliśmy tako, wygraliśmy tako, tako, tako.
Ej, znowu rozwaliłem wszystkie łóżka, znowu, znowu
Tako.
Tako.
rozwaliłem wszystkie łóżka.
Dobra, gramy jeszcze jeden mecz, co?
Ja.
Na odcinek.
No tak, tak.
Dobra, także G G.
No, chyba.
Ja jeszcze nie... <laughs> Ja mnie zrzucił, ale przeżyłem. Tako.
Chyba.
Na odcinku zobaczycie, mówię wam.
Zobaczenia. Co jest?
Właśnie nie wiem, pisałam, że serwer closed.
Co się stało?
Nie, już nic.
Dobra, dawajcie na trójki czy tam dwójki.
No już dołączyłem, tylko nam czyta, to nie wiem.
O.
O. Co jest? Jakie
Mnie rzuciło na chwilę
Co?
lagi są na tym serwerze?
pod ten.
No, lagi są właśnie, no.
Niedobrze, niedobrze.
dwieście pięćdziesiąt F P S.
Skraszowaliśmy se, ej, no nie skraszowałeś tym czymś serwer.
Mhm. Tak o, tak o.
<laughs> To są najlepsze.
Jurasic. Że, o, dwie osoby jeszcze.
Jak łatwo skraszować serwer? Poradnik by Neonix.
Szybko. By Neonix.
Bow. Bow the way. Bow the way.
Ale ja, ja nie mówię Kson, Xenonix, tylko ja mówię Neonix.
Epic Steve Skin.
Po, po, poprawnie się mówi Xenonix, ale dużo mów, osób mówi Neonix, jak na przykład jak Mal.
Xenonix. Będę mówił dla ciebie pierożek.
<laughs> Pierożek.
O, to fajnie. To dobry pierog.
A ja mi mikrofalówka, mikrofalówka będę się
A, pralka od razu.
Mikrofalówka?
Tak, pralka.
A może rożek?
A.
Nie, nie, będę lodówka na ciebie mówił.
Pierożek, rożek.
Pierożek. Pierożek.
Rożek, Rożek.
Co ty na to? Pierożek, rożek.
Pierdolę, rzek, pierdolek.
Żeście mi zabrali mój ten.
Ej, wypadł, Thawir. Co ty? Nie no, przepraszam. Co tak, co tak stoisz tutaj, Ed? Bow the way?
No na środku stoję. A gdzie ty idziesz?
Bow the way? Gdzieś na pewno. O. Tu, tu, tu.
Dajcie mi całe złoto, dajcie całe złoto, bo ja od razu raszuję.
Puk, puk, o, puk, puk.
Daj złoto, daj złoto, daj złoto, daj złoto.
No, nie, bo ja raszuję.
No, <laughs>
No dobra, czemu ja buduję łóżko?
ty bronisz.
Dobra, ja już nie buduję łóżka.
Dobra, nie, to buduj, dobra, nieważne.
Ale nie, serio, nie chce mi się. Ja chcę raszować.
To ja będę budował. To ja buduję.
Ty.
Okej.
Super bohatera będę się bawił. <laughs>
Okay. Bohatera to buduj się, dawaj.
Gdzie wy jesteście?
Daj mi dwa gold.
Nie.
Czerwona drużyna została wymelinowane. Co?
Dostałeś wymelowan-, wymelowana.
Wy, wymelinowany
Wymelowany jest tutaj.
Wy, ej, wyreworworowany worwerworwiec.
rewolwerowiec, który wyrowerował rewolwerowca. Tak, dobry. Re... Ej, cze, ja miałem bed robić, kurwa, co ty?
Kurwa.
Nie.
Dobra, to będzie podwójne. A.
Tak, potrójne, kurwa.
Pijany jakiś chyba.
Wyreworowany werworwerowiec.
Patrz, ile myśmy tego zrobili, stary.
Wywerwerowany werbowy?
Rewolwerowany wyrewolwerowerowerowiec.
Werworwerowiec.
No, stół bez nóg.
Tak o.
<laughs> Stół bez nóg. Stół z powyłarowanymi rogami
To tak jak było jest... Y...
Stół z
rog...
Nie, ej!
powyłamanymi nogami.
Jak się su... Jak, jak się nazywa... Ej, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Amelinowe.
Jak się nazywa mucha bez ucha?
Nie wiem.
Mm.
<laughs>
Tak o. <laughs> Mm.
Idę na środek, buduję się.
Duże M jak Monika, o.
M jak Monika, wiele imion ma.
M jak mucha bez ucha.
<laughs> M jak mucha bez ucha.
No, jak, jak się nazywa mucha bez ucha, no. Mm.
<laughs>
Mm. Mm.
Ja idę na środek, bo ja robię akcję ewakuację.
Robisz akcję akurat. Spadłem z dwoma deksami, au. Kto we mnie fireballem rzucił?
A ty...
Kto jest taki mądry?
Ja.
Jezu, zamknij.
Tylko czemu czer- w czerwonych już jest nie ma... Ja pierdolę. To, żebym teraz to zro...
No ich nie ma, no.
To, żebym teraz zrobił z bait.
Brawo.
Ja i wiesz, że to był taki, wiesz, taki bait, nie? Żeby ich wystraszyć.
A...
Ty tego, ty tego nie widziałeś.
<laughs> Coś się nie pykło chyba.
No i...
Ej, we, we, wezmę ich, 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 ich drop.
Wywerowany werwerowiec wyrewolwerował werwerowca.
O, ile tu rzeczy.
<laughs>
Nie no, najlepsze jest ucha bez, mucha bez ucha.
Wyrewerwu. Stół bez nóg.
Tak o.
Stół z pobyła na miny nogami.
Tak, było mono...
Z jakimi?
Ale bym teraz spadł.
Z jakimi?
Powinna ma nowymi.
Nie mów tak brzydko.
Rozwalonymi nogami, tak, dobrze.
Stół bez nóg.
Dobra.
Tak,
Zatrzymajcie tą karuzelę śmiechu. <laughs>
<laughs>
Jezu! Spadłem!
A ty jesteś, a ty jesteś słaby w tą grę komputerową.
Au.
Ja jestem najlepszy w tą grę.
Hmm.
O, idę do żół- idę do żółtych, idę do żółtych.
Wywerowany werwerowiec. Wywerową werwerowca. A my nie jesteśmy niebiescy?
Jesteśmy żółci.
A niebiescy, bo mamy niebieską wełnę.
Rozwaliłem im łóżko. Czy... O, dobra.
Ej, zieloni są na diamentach.
Żółtym rozwaliłem łóżko.
Wywerowany werwerowiec
Brawo!
Taki jestem zajebisty, ale spadłem.
wywerową werwerowca.
Wyrewerberowany rewolwer?
Tak o.
Tak, wyrewerowany werwerowiec
Dobra, już skończ.
wywerową werwerowca.
<laughs>
Słyszałeś kiedyś takie słowo?
Nie.
Nie, dobra, przestań już.
Wyrewerowany werwerowiec wyrewerową werwerowca.
Takich słów jak ty to próbujesz powiedzieć, to nie, naprawdę nie.
<laughs>
Wyrewerowany werwerowiec.
Mam zielonych, mam zielonych.
<laughs> Ej, wyrewerowany rewolwer rowerowiec.
Gdzie on jest tutaj?
<laughs> Bez nóg.
Robię rower?
Ej, ej, robię akcję.
Rowerowy?
Dobra, mam, mam jabłko.
Mm, y, to kupuję, to
Dzięki.
Ta akcja to patrz to, patrz na czat.
kupuję. Y, niebieska y, niewidzialność.
<laughs>
Dobra. Koks jabłko. Idziemy do tego, patrz. Y,
Maciek, tepaj.
Daj coś!
dajemy to tak,
Daj.
Zabierasz wszystko!
dajemy tak. Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to.
Grubasie. Daj całe złoto, potrzebuję!
Trzymaj. Y, jedno złoto mi potrzeba, bo ja będę robił akcję, ewakuację.
Aha, ja, ja myślę, że to od nas ktoś.
Biorę to, ja biorę to, tak, kupuję koksa, biorę to, je, i, idę do, kogo mam iść?
A to był jakiś przeciwnik.
Zamknij się.
E, zielonych.
Co on w ogóle powiedział, bo ja nie wiem.
Muszę ich wyrewerować.
Też nie wiem.
Ej, gdzie zieloni są?
On cały czas już gadał, nawet nie wiem do kogo.
No właśnie też nie wiem. Chyba do live'u.
Ej, a zieloni mają łóżko?
No tak, bo mają ptaszek, nie mają na przykład, że trzy pisze, nie? Albo dwa.
Idę, idę na niewidce.
Nie, zieloni nie ma.
Jezu.
Ja im, przecież ja zielonym rozwaliłem łóżko.
Jakieś lagi mam. <laughs> Ty cię wali.
Dwóch mnie klepie, dwóch mnie klepie.
No Jezu, zabiłem go i zniszczyłem łóżko, wiesz?
Ja go trafić nie mogłem, ja go trafić nie mogłem w ogóle, lol.
A ty bot, a
To
Ale
ty botem jesteś.
nieźle.
ty jesteś, ale ty jesteś, ej, ale ty jesteś wyrewerowany, wyrewerowany jesteś.
Odlagowało się, bo zieloni nie mają już tego, dobra, odlagowało się.
A ty jesteś wyrewerowany.
Co on, co on mówi znowu?
Nie wiem.
On jakiś żart, napi- za dużo piłeś dzisiaj.
Żarty, tak, żarty, no tak, żarty.
O żarty jesteś, za dużo piłeś.
<laughs> A ty? Wczoraj to co?
Ja byłem na urodzinach, ale nie piłem nic.
No, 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 no.
Bo ja byłem kierowcą, tako.
Tak, kierowca, który jeździ prawo, lewo.
Ja, ja na, na zakręcie bokiem jeżdżę.
<laughs> No, po pijaku.
<laughs> Toka drift.
Do ro- i do rowu.
Ja mam, ja mam samochód w quattro i tak ręczny i tak tak tu, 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 tu.
Patro, kurde.
I tak jeżdżę.
Tak.
Tak, tak robi. Tak robi, tak o.
Kolejny leży.
Jeden zielony został tak naprawdę, także kończymy tą gierę.
I, I kolejny leży.
Dobra.
Jestem najlepszy, jestem najlepszy w Bedwarsy.
Także to był kolejny win, także trzymajcie się do kolejnego odcinka. Bajo.
Na razie, cześć!
Hej, hej.